Porównałabym łokieć tenisisty do bólu zęba, który nie odchodzi. Jest to dosyć dole-, bolesna przypadłość, na którą znalazłam w końcu, po miesiącach, sposób. W każdym razie, jeśli dotrwasz do końca filmu, powiem Ci, jaki to sposób pomógł mi pozbyć się prawie całkowicie łokcia tenisisty. Ale najpierw przedstawię Ci, opowiem Ci, co to jest łokieć tenisisty, e, jakie miałam symptomy i jak długo one trwały, co próbowałam i przede wszystkim, co nie pomogło. No i na końcu powiem Ci, co pomogło. Jeśli dotrwasz do końca filmu, e, będziesz znać ten sposób. Jeśli nie, jeśli chcesz ominąć ten cały wstęp, który myślę, że jest, e, bardzo ważny, dlatego że jeśli zmagasz się z tą przypadłością, jestem pewna i przekonana, że próbowałeś, próbowałaś już po prostu wszystkiego. Także chciałabym Ci pomóc w tym i powiedzieć Ci, co nie działa najpierw, a potem na końcu powiem Ci, co działa. A jeśli chcesz przejść już do tej ostatniej, em, fazy filmu, na dole gdzieś tam napiszę, e, co w której minucie będzie. W każdym razie przechodzimy do tego, co jest, e, co to jest łokieć tenisisty. I tutaj przeczytam Wam od razu. Chociaż dolegliwość nazywa się łokciem tenisisty, to niewiele z tenisem ma wspólnego. Klasyczny łokieć tenisisty to entezopatia mięśni prostowników nadgarstka. Czyli mówiąc prościej, zmiany przeciąż-, przeciążeniowe przyczepów ścięgien do kości. Zmiany te powstają w wyniku nakładających się na siebie mikrourazów. Do mikrourazów może dojść w różny sposób. Mogą być to powtarzające się na przestrzeni dłuższego czasu specyficzne ruchy przedramienia i nadgarstka. Taką znalazłam, e, tutaj, e, takie wyjaśnienie właśnie w necie, gdzieś tam znalazłam. Dobra, teraz Wam powiem tak, jak to się u mnie zaczęło. Ja właściwie nie przypominam sobie, żeby, em, jakaś konkretna rzecz sprawiła, e, że jakby nagle za-, dostałam tego bólu, tylko ten ból zaczął mi się tak jakby właściwie stopniowo. I w, przy-, w przeciągu kilku, e, rozwinął się w przeciągu, tak powiem, może dwóch tygodni, prawda? Zaczęło się najpierw tutaj od bólu, to jest ten ból, to znaczy tutaj w tym, to jest u mnie tutaj w tym łokciu, ten ból się zaczął tutaj. On się zaczął tutaj i potem jakby przechodziłam przez różne stadium tego bólu. E, zaczął się bardzo, bardzo powoli i, w, w, i właściwie skojarzyłam sobie, że u mnie łokieć tenisisty zaczął się, kiedy zaczął się sezon ogródkowy. I nie wiem, czy sobie tym ogródkiem przeciążyłam, czy była to siłownia, czy to był jeden konkretny jakiś ruch, ale prawda, zaczęło mi się właściwie tutaj. Potem, e, ten ból właściwie nie mogłam niczego wziąć, e, w rękę. Tutaj mam szklankę akurat. Nie mogłam tak chwycić szklanki, miałam okropny ból. To jest po prostu, no ten ból był tak niesamowity. Czyli tak, zaczęło mi się tutaj. Em, potem jakby ten ból przeniósł mi się tu, jeszcze przeniósł mi się gdzieś tutaj w nadgarstku. Były różne po prostu fazy, e, i stadium tego bólu. Już teraz dokładnie nie pamiętam, ale to przechodziło z jednej fazy do drugiej. I teraz przez jakieś trzy i pół miesiąca Miałam ten ból po prostu okropny. Ten ból był do tego stopnia, że ja po prostu budziło mnie to w nocy ze cztery razy każdej nocy. Nie mogłam spać, bo nie mogłam się ułożyć. Ten ból był, to był naprawdę jak ból zęba. Dlatego go porównuję do bólu zęba, dlatego że normalnie, kiedy boli Was, nie wiem, głowa, cokolwiek, możecie wziąć tabletkę, ona zadziała, na jakiś czas Wam tam przechodzi. I mi ten ból nie przechodził. Ja po prostu wypróbowałam tylu różnych rzeczy, przede wszystkim właśnie tabletki um, typu Ibuprom, czyli przeciwzapalne. Nic nie pomagało. I w końcu raz też wylądowałam na pogotowiu, bo już nie mogłam po prostu tego bólu znieść. No, ja po, praktycznie płakałam z tego bólu. Ból nasil, nasilał mi się właściwie w nocy, dlatego że nie wiedziałam, czy ta ręka po prostu jest w jednej pozycji i ten ból mnie wybudzał w nocy. Starałam się już, próbowałam naprawdę różnych, um, różnych rzeczy. I teraz Wam powiem, czego próbowałam. Próbowałam tak, po pierwsze próbowałam dać tej ręce e, temu łokciowi odpocząć, czyli tak, przestałam trenować górną część ciała na siłowni. E, Przestałam nawet chodzić na siłownię przez chyba tydzień czy dwa tygodnie w ogóle. Powiedziałam sobie, że w ogóle nie chodzę, dam um, odpocząć sobie um, i również łokciowi. E, Poszłam również, udałam się do osteopaty. Ja mam tutaj takiego dobrego osteopatę, prywatnie chodzę, jeśli coś mi jest i ten osteopata zwykle mi pomaga na coś. On mi powiedział, że ten ból właściwie, miałam też bardzo tutaj spięte jakby um, ramiona i szyję, bolała mnie bardzo szyja. I jakby czułam, że to wszystko miałam tak napięte, że ja aż siedziałam w pracy tak, prawda? Przy biurku siedziałam tak. Ja jestem tego typu osobą, że ja zawsze siedzę wyprostowana w pracy. O, przepraszam. A tutaj nagle po prostu zaczęłam się garbić, garbić, dlatego że jakby mi to wszystko tutaj ciągnęło i nie wiedziałam, czy po prostu, czy ten łokieć zaczął mi się od tego, ale na pewno to miało wpływ. Osteopata mi powiedział, że to idzie wszystko właśnie od łopatki, od ramienia, tutaj od tego mięsia, mięśnia, który jest tutaj, więc on mi to próbował jakoś tam rozmasować tutaj, tutaj, szyję również, dał mi jakieś ćwiczenia, które otwierają jakby tutaj klatkę piersiową. Dał mi chyba trzy ćwiczenia z gumami takimi elastycznymi, właśnie takie, żeby rozciągnąć, żeby sobie wzmocnić też plecy, dlatego że ten imbalans po prostu tutaj gdzieś był. No niestety to pomagało tylko na chwilę i też nie mogłam za dużo zrobić. Nawet ciężarka na siłowni nie mogłam chwycić, prawda? Próbowałam, poszłam do fizjoterapeuty w, u lekarza, już nie prywatnie, tylko państwowo. Ten fizjoterapeuta dał mi całą stronę ćwiczeń, które, po których jak wykonałam je na siłowni, to wrócił mi ten ból jeszcze po prostu gorszy, więc postanowiłam sobie dać spokój z tymi ćwiczeniami. Kontynuowałam te chyba trzy ćwiczenia, które mi polecił osteopata.
które jakoś tam, jak chodziłam na tą siłownię, no to jakoś tam mi troszeczkę pomagały na chwilę, to było dosłownie na chwilę, a potem ten ból wracał. Próbowałam lodu, bo gdzieś na YouTubie <laughs> znalazłam też, że lód pomaga. Następnie próbowałam ciepła, czyli na przykład jak brałam gorący prysznic, to starałam się, czy w wodzie próbowałam to wymoczyć. Również powiem Wam, że to mi na trochę pomagało, to kładłam właśnie na ten łokieć na noc i również w pracy. I to jest taki deep heat, to jest taka w rolce, to jest podobno ziołowe, herbal fragrance, non-medicinal, czyli tutaj nie ma leku, po prostu nie wiem, jakieś tutaj, mm, nawet nie wiem, co tutaj jest, powiem Wam szczerze. Ale to mi pomagało na chwilę, bo stwierdziłam, że gdzieś tam też wyczytałam, że należy to właśnie ten łokieć ocieplić na noc, bo ja chyba w ciągu nocy miałam taki jakby najgorszy problem, prawda? Próbowałam właśnie różnych leków przeciwbólowych, nawet mi na pogotowiu dali takie przeciwzapalne leki, takie dosyć mocne, mocniejsze niż ibuprom i to również mi nie pomagało, to, to w ogóle mi na ból nie pomagało, więc stwierdziłam, że po co brać i po co mam się truć, um, jeśli to mi nie pomaga. Był taki okres czasu, że właśnie tego używałam na noc i ibuprofenu i to mi jakoś do jakiegoś stopnia na przykład pomagało, że no budziłam się trzy razy, a nie cztery razy na przykład w nocy przez ten ból. Następnie mm, przestałam robić ćwiczenia, właśnie przestałam ćwiczyć górną część ciała, nie robiłam żadnych um, ćwiczeń, które w, przy których musiałabym jakieś w ogóle ciężarki podnosić, bo nie byłam w stanie właściwie niczego tą ręką um, chwycić, a już nie mówiąc o tym, żeby podnieść, prawda? Przestałam skakać na skakance i powiem Wam szczerze, że naprawdę dużą <laughs> różnicę też widziałam. Zaczęłam troszeczkę tłuszczyku nabierać też, dlatego, że właśnie nie robiłam ćwiczeń, które zwykle robię. Nie robiłam hitów również, czyli tam, gdzie jakieś są ćwiczenia, gdzie muszę mm, wagi własnego ciała też używać. Nic, jeśli chodzi o takie rzeczy, nie robiłam. Próbowałam spać w różnych pozycjach. Osteopata mi polecił, że powinnam podłożyć tutaj dużą poduszkę, czyli jak śpię na boku, dlatego że, nie wiem, jakoś lepsza pozycja jest dla tego łokcia. Próbowałam spać z ręką wyprostowaną, próbowałam spać z ręką um, tutaj zgiętą, próbowałam spać z ręką <laughs> opartą po prostu o szafkę na przykład. Um, również były takie ćwiczenia rozciągające, gdzieś tam widziałam, że na przykład tak należy rozciągać, um, coś takiego robić. I to również tam do jakiegoś stopnia troszeczkę pomagało. Następnie też gdzieś znalazłam na YouTubie, że taką gumkę jak się bierze, to żeby ten właśnie tutaj um, wzmocnić tą część, to należy coś takiego robić. Ja siedziałam po prostu w pracy i na przykład miałam tą gumkę właśnie taką e, gumkę recepturkę, to się chyba nazywa, tak? I po prostu robiłam tak. E, I to powiem Wam tak, to była rzecz jedna, która mi dosyć nawet taką poczułam różnicę, ale tak jak mówię, siedziałam w pracy i po prostu wykonywałam coś takiego.
Również, jeśli chodzi o moją pracę, poprosiłam ich, żeby mi kupili taką matę z taką podkładką żelową jakby pod myszkę i pod keyboard, tylko że ja tego nie brałam pod keyboard, tylko jakby tą, to, co pod keyboard ma iść, to kładłam tu. Tu miałam tak, że ta ręka była w linii prostej. To na pewno pomogło. Czego jeszcze próbowałam? Jak wiecie, używam Kegla. Kegla, Kegel osiem, używam tego urządzenia do wzmocnienia mięśni Kegla, ale tutaj jest program, ja się z nimi skontaktowałam, dlatego że widziałam, że też na ból są TENS Machine i jakby nie patrzeć, to jest TENS Machine, to jest takie urządzenie, które też właśnie działa na ból i wiem, że oni na swojej stronie też sprzedają na stronie Stress No More, podlinkuję Wam wszystko na dole. Sprzedają takie podobne urządzenia, ale tylko właśnie na łokieć tenisisty. I tutaj są takie elektrody. Ja te, ja, tu jest jeden, tu jest dwadzieścia programów, jeden program jest relaksujący i oni mi powiedzieli, że ja tego programu mogę używać właśnie na łokieć tenisisty. W każdym razie przykleja się elektrody na zmianę, czyli tak, przyklejałam tak, raz, dwa, tutaj było trzy i cztery. No i tak na, na krzyż te kabelki po prostu się podłącza. Tutaj jest jeden, tutaj był drugi, jeszcze mm, drugie kabelki się podłącza i ten program sobie siedziałam i na przykład czterdzieści minut coś tam mi wibrowało tutaj, prawda? I to miało na ból pomagać. Czy to pomogło? Nie wiem. Robiłam, myślę, że robiłam to już może w za późnym stadium. Wydaje mi się, że jeśli ktoś próbuje te, tego typu urządzeń, to po prostu powinien tego próbować wcześniej. W każdym razie próbowałam tego. No i powiem Wam tak. Natrafiłam na ta rzecz teraz, która... Powiem Wam teraz o tym, co mi pomogło. Natrafiłam przed wakacjami, chyba przed moim wyjazdem do Polski, natrafiłam na film na YouTubie doktora Berga, dlatego że ja już po prostu wszystkich metod, wszystkie metody chciałam wypróbować, cokolwiek, na cokolwiek nie natrafiłam, to mówię, no po prostu spróbuję, bo <laughs> yy, może zadziała, prawda? I natrafiłam na film doktora Berga. Doktora Berga oglądam dlatego, że doktor Berg ym, mówi o właśnie o zdrowym odżywianiu i ja sobie cenię bardzo jego rady. Nie wiedziałam, że on takimi rzeczami też się zajmuje. To był krótki filmik, też ten filmik, on jest po angielsku, podlinkuję Wam na dole. W tym filmiku doktor Berg powiedział, że jedna rzecz, która pomaga na łokieć tenisisty, to jest masowanie. Znajdujemy, gdzie nas boli, czyli jeśli boli na przykład ból największy odczuwamy tutaj, masujemy po przeciwnej stronie, tam gdzie nie boli.
I to ma, to jest jak, jakaś przeciwstawność, nie powiem Wam, obejrzyjcie sobie ten film dokładnie, nie powiem Wam dokładnie, jak to działa, ale sobie pomyślałam, że dobra, no nic nie stracę. I zaczęłam czytać komentarze pod tym filmem i ludzie <laughs> zaczęli pisać w ogóle, tam oczywiście są niektóre śmieszne komentarze, że to jakaś magia, ale bardzo dużo komentarzy było takich, że to naprawdę działa. I mówię, dobra, siedzę, siedziałam w pracy wtedy, mówię, no nic, przecież mogę spróbować i powiem Wam tak, przypomniałam sobie, że moja babcia świętej pamięci zajmowała się akupresurą. I w akupresurze, jeśli wiecie, o co chodzi, to też są przeciwstawnie różne rzeczy działają, czyli na przykład jeśli kogoś boli ucho lewe, masuje się pra- po prawej stronie palec u stopy, czyli też jest przeciwstawnie, prawda, w, w, w ciele, z tym masowaniem i z tym dokrwieniem i tak dalej, i tak dalej. I sobie pomyślałam, mówię, no to może ma sens, prawda? I siedziałam w pracy i powiem Wam tak, masowałam sobie, jak zaczęłam masować, to ten ból po prostu przechodzi tak pięćdziesiąt procent po, no po jakiejś tam chwili, na przykład minutę masujemy, ten ból momentalnie przechodzi po drugiej stronie. Nie wiem, jak to działa, możecie sobie myśleć, że to jest Magda, Mag, Magda, Magda, magia, Magda jestem, tak, <laughs> że to jest jakaś magia, ale uwierzcie mi, spróbujcie i napiszcie mi w komentarzach, jeśli to na Was zadziała, bo to jest po prostu fenomenalny sposób, który, jedyny sposób chyba, który mi pomógł. Siedziałam w pracy i słuchajcie, masowałam i oczywiście on tam pisał, żeby nie przestawać próbować. Powiem Wam tak, że po dwóch tygodniach właśnie jakoś chyba jechałam do, do Polski na urlop i stwierdziłam, że nie będę... A, i ten ból oczywiście cały czas masowałam. Wtedy, kiedy miałam tylko, na przykład siedziałam, coś tam oglądałam, siedziałam w pracy, miałam chwilę przerwy, masowałam, cały czas masowałam do tego stopnia, że zaczęłam mieć siniaka tutaj, prawda? I masowałam wszystkie te punkty, w których mnie bolało, czyli tutaj na przykład na łokciu, tutaj. Potem już stwierdziłam, mówię, kurczę, żebym sobie nie zawaliła po prostu <laughs> tej drugiej strony dobrej, prawda? Z którą nie mam problemów. No ale nic, pojechałam do Polski i miałam odpoczynek od ogródka, od siłowni i od pracy, czyli jakby też nie siedziałam z tą myszką, bo zauważyłam, że na przykład jak mi troszeczkę było lepiej podczas weekendu, jak tylko wracałam w poniedziałek do pracy, to znowu jakby ten ból się nasilał. No i powiem Wam, że miałam też dużo słoneczka w Polsce na ten łokieć. Mój tata z kolei cierpiał kiedyś na łokieć tenisisty i powiedział, że jemu na przykład słońce pomogło bardzo na to. W każdym razie tak, czyli miałam odpoczynek, miałam dużo słońca na ten łokieć i przede wszystkim cały czas, naprawdę cały czas masowałam. I powiem Wam, że przyjechałam do domu i nagle łokieć tenisisty, tak jakbym na przykład wcześniej ból był sto procent i był naprawdę, ten ból był nie do zniesienia, tak ból się z-, zmniejszył po tych dwóch tygodniach, czy tam na przykład trzy i pół, trzy i pół, cztery tygodnie, um, od kiedy zaczęłam masować, zmniejszył się do dwudziestu procent. I stwierdziłam, mówię tak, dobra, nie chcę być troszkę za bardzo podekscytowana, dlatego że No nie wiem, co tutaj zadziałało i czy to jest tylko chwilowe, prawda? Ale do tej pory Wam powiem, że to już ponad chyba miesiąc minął od tej pory. Półtorej miesiąca. Półtorej, półtorej miesiąca od wtedy, co wróciłam właściwie. E, czyli są dwa miesiące od kiedy zaczęłam masować. Powiem Wam tak, teraz ból mam taki, że czasami mam tak dziesięć procent, mm, czasami jest tak, że jest dziesięć procent, coś tam czuję, czasami jest nawet na zero. Jeśli pójdę i na przykład zacznę skakać, zaczęłam skakać na skakance, wróciłam do takich t-, treningów. Em, najpierw oczywiście wzięłam, w-, em, zabrałam się za, e, obciążenie na siłowni, ale bardzo małe, dlatego że na przykład, e, dwa kilo hantel, hantle wzięłam, szczególnie w tą, e, rękę, która, w którą nie mogłam złapać nic praktycznie wcześniej. No i zaczęłam powoli. Teraz już sobie zwiększyłam obciążenie. E, robię w dalszym ciągu, aha, wróciłam też również na fizjoterapię, e, do, e, którą lekarz mnie zlecił. Jak już szłam na tą fizjoterapię, to ten ból prawie mi przeszedł. No ale dostałam trzy ćwiczenia od fizjoterapeuty. E, w dalszym ciągu wykonuję te ćwiczenia. Oczywiście w dalszym ciągu jakby nie forsuję tego łokcia, e, no żeby po prostu nie pogorszyć, czyli jakby stopniowo zwiększam obciążenie. Zaczęłam ćwiczyć na skakance i mam takie dni, że na przykład jak robię trening na skakance z pięćdziesiąt minut na przykład, no to tego dnia zaczyna mnie ten łokieć troszeczkę pobolewać, tak dziesięć do dwudziestu procent, ale na drugi dzień właśnie przestaje, także to jest takie chwilowe i powiem Wam tak, czyli wzmacniam jakby cały czas tą rękę, ale w tym momencie no to jest niesamowite. Powiem Wam, że to jest jedyny sposób, który mi pomógł i naprawdę przypisuję to temu masażowi tej drugiej strony. I podobno jest tak właśnie, że to nie jest tylko z łokciem, ale to jest również na przykład, nie wiem, macie ból tutaj, prawda? Masujcie po drugiej stronie, podobno też pomaga. W każdym razie mam nadzieję, że ten film komuś pomoże. E, ja już się nawet zastanawiałam, e, koleżanka mi m-, mówiła o przy-, e, stem cell, em, injections, czyli o komórkach macierzystych w łokieć. Też się nad tym zastanawiałam, ale to jest taka dosyć kosztowna sprawa, dlatego że te zabiegi kilka trzeba zrobić i to jest chyba, robi się, em, trzy pod rząd w przeciągu co pięć tygodni, to jest chyba koszt trzysta funtów, więc stwierdziłam, że spróbuję najpierw wszystkiego innego, ale byłam już skłonna, <laughs> mówię, zacząć sobie odkładać po prostu te pieniądze i przeznaczyć je na to, dlatego że ten ból, ból był nie do zniesienia. Także cieszę się, że w końcu udało mi się, em, coś zaradzić. A jeszcze Wam pokażę tutaj. Pokażę Wam jeszcze, e, urządzenie, które tutaj dostałam właściwie od Garrett, e, Electronics, na temat którego, em, pokażę Wam, co i jak działa, ale używałam tej końcówki, dlatego że tak już, e, najpierw sobie masowałam, ale dostałam to urządzenie ostatnio i po prostu, e, tym urządzeniem sobie przykładałam i to urządzenie mi masowało. To jest taki hand masażer, prawda? E, tutaj się włącza, pokażę Wam. I robiłam po prostu I robiłam tak, prawda? To tak w skrócie. Także jeśli macie, albo może ktoś Wam pomasuje, także super, prawda? E, także słuchajcie, dajcie mi znać koniecznie w komentarzach na dole, jeśli ta metoda Wam pomoże. Długi film, ale myślę, że ten wstęp był um, bardzo ważny. Lajkujcie film, jeśli Wam się przydał, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, życzę Wam dużo zdrówka.